Panowie adresu nie pomylili?
No bo my myśleliśmy, że ta tęcza i ten członek, co go pan w ogłoszeniu szuka, to w trochę innym znaczeniu jest.
Piwka przyniosłem. Tak jak pan majster prosił.
A co to za wynalazek jest, co?
A co Niemcy mają najlepsze?
No na pewno nie kobiety. No a jak dajmy na to, sędzia będzie przekupiony i ten puchar przypadnie komu innemu.
Ale kto przekupi? Przecież ja sędziego opłacam.
Klub Tęcza szuka nowych członków.
Maniuś, no przerzuć na drugą stronę. Na pierwszej się nie zmieściło, no to wrzuciliśmy na drugą.
Do nowo powołanej drużyny piłkarskiej.
Otóż to.
No dlaczego nie mielibyśmy pani pomóc? Dziecko potrzebuje ojca. My potrzebujemy sekretarki. A poza tym łączy nas piłka.
Ja szukam wasz kraj talent. Po to, żeby go tanio kupić, wytrenować i drogo sprzedać. Tak jak wasze fabryki.
Obrońców mamy nie do przejścia.
Trójka.
Dwóch. Dwóch lewych.
Dwóch lewych?
Tak, ale jak się domyślam, często lubią zmieniać pozycję.
Polska Gola. Serial komediowy z piłką nożną w tle. Dokopiemy każdemu.